Proszę bardzo. Jedzie ciężarówka. Tam jest kamieniołom. Może uda mi się przybliżyć. I co, zapraszam Państwa na kolejną leśną wędrówkę w poszukiwaniu torów kolejowych, że tak się wyrażę. Dziękuję jeszcze tym, którzy mają siłę w ogóle mnie słuchać. Sobie usmażę jajecznicę. O, proszę bardzo. Taka woda, nawet dobrze obmyło mi buty. Teren akurat sprzyjający moim Bundeswehrom dwa tysiące pięć. Jak to mówił mój dziadek, kopnij trzewik spalić. Także pozdrawiam serdecznie. Proszę spojrzeć, jak pięknie. Filip Piotrowski, Dashboard.